Przed wami kulinarny challenge. Dowiedzmy się, czego chce nasza mała Jess na obiad. Jest strasznie głodna. Zaczniemy od burgera. Super. Wszyscy muszą go przygotować.
To łatwizna. Bierzemy bułeczkę, dodajemy sos, ketchup, a następnie troszkę musztardy. O tak. Nie potrzebujemy suchego burgera. Kładziemy plasterek pomidora, kotleta, ser i świeżutką sałatę. Zrobimy największego burgera w życiu Jess.
Wow, jaki potężny. Jess na pewno takiego nie jadła. Będzie zachwycona. Auć! Co ty robisz, szefie? Po co rzucać jedzeniem? Moja kolej na gotowanie. Zrobię zdrowego burgera. Jeden ruch i gotowe. Radzę wam się odsunąć, bo babcia jeszcze nie skończyła. Babcia dużo wie o gotowaniu. Na pewno będzie miała wszystkie składniki domowej roboty. Zobaczmy, co udało jej się zrobić. Już pokroiła mnóstwo warzyw. Zrobi z tego warzywnego burgera. Dokładnie, będzie pyszny i pożywny. Kładziemy pomidora, paprykę, marchewkę, ogórka, cebulę, sałatę. Pięknie, przykrywamy kapustą. Na górze układamy kukurydzę. Mam wszystko gotowe. Idealnie. Fu, co za paskudztwo! Babciu, co ty zrobiłaś? Po co mi ta kolba kukurydzy? Chociaż mam pomysł, z kukurydzy można zrobić popcorn. Kładziemy kolbę na patelni i wsypujemy cukierki. Przykrywamy. Czekamy. Biorę teraz pianki marshmallow, wsypuję do miski i wstawiam do kuchenki mikrofalowej. O tak! I włączam na pełną moc, aby wszystko stopić. Co tam z popcornem? Sprawdźmy. Wow! Można się pozbyć kolby.
O, gorąca!
Och, popcorn wygląda apetycznie. Świetnie. Przesypię go do miski z pianką. O tak. A teraz wszystko wymieszam szpatułką. Wow! Marshmallow tak apetycznie się ciągnie. Super. Teraz potrzebuję okrągłej foremki. Przekładamy do niej pianki z popcornem. O tak. A teraz bierzemy nutellę. Och, i układamy na górze. Rozsmarowujemy. Rewelacja, teraz całość posypię kolorowymi cukierkami. Przykrywam tabliczką czekolady, ciasteczkami. Dam też troszkę żelków.
No i oczywiście słodki syrop. To wygląda mega apetycznie. I przykrywamy kolejną porcją popcornu z marshmallow. Gotowe! Smacznego!
Wow!
Wow, ile pyszności! Wszystko wygląda tak pięknie i smacznie. No może oprócz tego burgera. Czemu jest zrobiony z kapusty? Spróbuję. Ach, okropność! Ble! Nienawidzę warzyw. Teraz zjem sobie tego słodkiego burgera. Nigdy takiego nie jadłam. To świetny sposób, żeby pozbyć się smaku tego okropnego burgera z kapusty. Och, pianki tak fajnie się rozciągają. Ale super, podoba mi się to. To są wszystkie moje ulubione słodycze. Mój braciszek wiedział, co lubię. A co tu mamy? O rety, jaki gigantyczny burger. Spróbujmy. Wow. Właśnie tego chciałam. Co za uczta. Nie jadłam nic smaczniejszego. Z każdej strony jest pyszny. Trudno się zatrzymać. Czy nasza dziewczynka to zje? To jest niesamowicie pyszne. Zdecydowałam. Szefie, wygrywasz.
Juhu! Zwycięstwo jest moje, jestem najlepszy! <laughs>
Tym razem zróbcie mi pizzę. Uwielbiam pizzę. Super. Chyba każdy wie, jak robić pizzę. Co by tu wymyślić? Wiem! Wezmę gumę. O tak. Ułożę kilka kawałków obok siebie i rozwałkuję wałkiem do ciasta. To będzie podstawa do mojej słodkiej pizzy.
Ach, żałuję, że to widziałem. Ja zrobię klasyczną pizzę. Potrzebuję małej miseczki. Położę ciasto na wierzchu. A teraz docisnę je do środka miseczki. Gotowe.
Szef znowu coś wymyśla. Ja zrobię najprostszą pizzę domową. Ostrożnie wylepię foremkę moim ciastem. Wszystko wygładzę. Teraz biorę pyszny dżem malinowy. Zrobiłam go oczywiście sama. Smaruję nim podstawę naszej pizzy. A teraz ułożę różne owoce. Jabłuszka, banany, borówki i truskawki. Wygląda pysznie. Szefie! To otwarty ogień, to niebezpieczne. Nasz szef wie, jak skutecznie przygotować nawet najprostsze danie. Czym tym razem zaskoczy Jess? Wow, ten ser topi się tak apetycznie. Spokojnie, babciu, szef wie, co robi. Babcia też postanowiła użyć palnika.
Quentin, jak ci idzie? Zobacz, ja już mam prawie gotowe. Babciu, możesz troszeczkę przypiec moje pianki? O tak. Super. Ale fajnie się topią. Tak szybko. Dziękuję, babciu. Kontynuujmy. Teraz ułożę żelkowe misie. O tak. Czekoladę. I całość posypię M&M'sami. To wszystko. Wszyscy są gotowi? A babcia wciąż śpi. Babciu, obudź się. Czas na degustację. Jak to wszystko smakowicie wygląda? Zacznijmy od klasycznej pizzy, którą zrobił dla mnie szef kuchni. Tu jest na środku nawet sos. Ale fajnie. Uwielbiam pepperoni. To najlepsza pizza. Taką właśnie chciałam. O tak. Spróbuję kolejnych. Co dalej? Wow! To jakieś ciasto. Takie często robi dla mnie babcia. O, chwileczkę. Ale chciałam pizzę, nie ciasto. To nie jest to, czego chciałam. Chociaż bardzo mi smakuje. Wezmę jeszcze gryza. A co tu mamy? Wow, słodka pizza. Uwielbiam wszystkie słodkości, które tu widzę. Wow, ale dobre. Lepsze niż jakiś tam ser. Braciszku, wygrywasz. To najlepsza pizka. Ekstra! Wygrałem! Juhu! Jestem mistrzem! A teraz zróbcie mi koktajl. Chcę coś pysznego do picia. Oczywiście, kochanie, zrobimy napój owocowy. Potrzebuję ananasa. Zrobię z niego szklankę. Wydrążymy wnętrze. O tak. Świetnie. A teraz zrobimy koktajl. Potrzebuję do tego blendera. Zaczniemy od mandarynek. Wrzucamy ją do blendera. Dalej jabłka. I włączamy. Wszystko wygląda tak smakowicie. Sama chciałabym tego spróbować. Idealnie. Teraz przelewamy to do naszej szklanki z ananasa. I dekorujemy owocami. Dodam jeszcze parasolkę. No i słomkę. Mój koktajl jest gotowy.
A ja zrobię koktajl mleczny, wleję mleko do szklanki. Teraz bierzemy bomby czekoladowe. Potrafię nimi żonglować. Patrz, babciu, fajnie, co?
Ekstra!
Co to ma być? Marshmallow? Spróbuję. Smaczne.
O nie, została mi tylko jedna kulka. No dobra, Jess włoży ją do mleka i będzie git. A ja potrzebuję winogron. Przenoszę je do szklanki. O tak. Resztę wypełnię lodem i zaleję wodą. Aha. Na górę dodam jogurt. Gotowe. Voila. Jess, próbuj. Smacznego!
Ale się cieszę! Wszystko wygląda świetnie. Od czego zacząć? Tu jest jakaś czekoladowa kulka. Co mam z nią zrobić? O, rozumiem, muszę włożyć ją do mleka. Haha, udało się! To kakao z piankami. Na pewno jest pyszne. Fajny pomysł. Spróbuję. Wow, rewelacja. A co tu mamy? Koktajl owocowy w ananasie? I są nawet owoce na szaszłykach. Uwielbiam je. Spróbujmy koktajlu. Och, jaki świeży i smaczny. Z takim koktajlem posiedziałabym nad brzegiem morza. Rewelacyjny napój. Został ostatni koktajl od szefa. Wygląda interesująco. Pyszny. Ale kto wygra? Babcia! Jesteś najlepsza. Słyszeliście? Jestem najlepsza, najlepsza! Jeśli podobało Ci się wideo, daj lajka, subskrybuj nasz kanał i napisz komentarz. Do zobaczenia, pa pa!